Pokaż, czy to się nadda tak, żeby nabić. No kurwa, nie wiem. O człowieku. <laughs> Teraz wyjąć nie mogę. Weź diaksa, bo deszcz popada i znowu będzie w wodzie leżał. Naddaj pan, naddaj. Bo nie wejdzie. Człowieku, weź to utnij, kurwa, bo... Dobrze, wkładamy śrubeczki. Kurde, za krótkie, żem obciął. Masz, idź. <laughs> Wygryzione jak przez kunolisa. Majster ma odpychaczkę. Siadaj pan. <laughs> Opa! Turbo! Wydaje mi się, że prędzej z tym polecę do góry na plecach, niż kurwa z tym pojadę do przodu. <laughs> Ja pierdolę. Nie. Wyłącz to pan. Nie. A, weź no kurwa. Kurwa, mać. Kurwa, zimna woda. Ja pierdolę. Jaka woda zimna. Jezus Maria. O kurwa. Majster jak kapitan na dno poszedł, kurwa, z wrakiem. Pierwsze uruchomienie, zaraz zobaczymy, <laughs> co się stanie. Powietrze gdzieś idzie. Nabiło się ciśnienie. No kurwa, zapierdolnie. Dobrze. I co to nam dało? Nic. Nie! Nie rób mi tego. Przecież z tamtej więcej obciąłem. Dobra, pierwsze primo. Obcinamy to tak. To ja chłodnicę żem ciął. No leć, kurwa. Nie, jeszcze jest mokry. Czy kurwa zaraz młotka przyjebie.
O, kurwa. Nie idzie tak, człowieku. Nie no, pierdolone no. Widzisz? Kurwa mać no. Pistolet do silikonu. To jest jakiś... O kurde, jaki człowieku. Jeszcze gorszy kurwa niż ten, co ja mam. Ale może będzie chodził. <laughs> Nie, szlak mnie trafi zaraz. Daj mi to, kurwa. Nie wsadzisz teraz. Przez ten plasticzek jebany. Wyrzuć to kurestwo. Czyli jedna tubka idzie na... Co to jest? Narkotyki jakie? Niemożliwe. Patrz na co się stało. Spodnie na dupie mi się rozpier... <laughs> No i co, panowie? Szampana czas otwierać. Wcześniej stukało, teraz trze. Dobra, byłoby na tyle. Gitmali do następnego. Cześć.